Tak, widzę jakąś ogromną nerwowość u pana premiera Donalda Tuska od kilku dni, od czasu, kiedy na pytania dziennikarza telewizji Republika odpowiedziałem po prostu zgodnie z posiadaną przeze mnie wiedzą, czyli zgodnie z prawdą. Podzieliłem się tą wiedzą zresztą, która jest wiedzą dosyć powszechną, bo wszyscy wiedzą o tym, że takie kwestie jak wyniki finansowe Orlenu bardzo się pogorszyły w ciągu ostatnich miesięcy i ja tylko powiedziałem to, co sam usłyszałem od ekspertów i to, co wiem także z informacji medialnych, ale widzę, że te informacje i ich wyraźne powtórzenie bardzo zdenerwowały pana premiera.
Panie prezydencie. Panie prezydencie, ale myślę, że premierowi chodziło o to, że no i powinno się krytykować polskiego rządu, przebywając za granicą. Wręcz powiedział, że powinno być panu za to wstyd.
O, to coś nowego, że pan premier tak mówi, bo zdaje się, że wszyscy jego koledzy partyjni nic innego nie robili przez poprzednie 8 lat, tylko atakowali polski rząd i to nie w polskich mediach, ale w zagranicznych mediach przede wszystkim. A ja rozmawiałem z polskim dziennikarzem w polskich mediach po polsku.